To błogosławienie pokarmów ma nam przypomnieć o tym, że w czasie tego posiłku, w czasie tego śniadania w naszych domach nie jesteśmy sami. To nie jest tak, że tylko my się spotykamy z naszą rodziną i jest obecny wśród nas zmartwychwstały Pan Jezus. Pierwsza rzecz, na którą ja zwracam uwagę, to są zwierzątka, które się pojawiają w naszych koszyczkach. Właściwie jedynym zwierzątkiem, jeżeli tak mogę powiedzieć, które tam powinno się pojawić, to jest baranek. Nie żadne króliki, nie żadne zające i nie żadne kurczaki. Jeśli chodzi już o pokarmy, no to jajko. Jajko już jest symbolem takim, bym powiedział, bardziej uniwersalnym, bo zarówno i w chrześcijaństwie, ale także poza chrześcijaństwem mówimy o jajku jako o symbolu nowego życia, o pewnym potencjale życia, które się w tym jajku znajduje.
Ciekawa jest sama tradycja zdobienia jajek, dlatego że dawniej jaja przede wszystkim były pełne i one były zdobione po to, żeby wzmocnić ich magiczną moc. Dzisiaj pisanka, jajko pełni już funkcję tylko i wyłącznie estetyczną, ale dawniej pełniła funkcję bardzo ważną, użyteczną, leczniczą. Między innymi takimi pisankami toczono po ciałach zwierząt czy ludzi po to, żeby oddała im swoje dobre moce.
Kolejna potrawa, wędliny. Te wędliny przyjmują różną formę, ale one znowu nawiązują do, do tego baranka, do tego baranka, którego mięso Izraelici spożywali przed opuszczeniem Egiptu. Niewątpliwie nie może zabraknąć chleba, nie może zabraknąć przypraw. Podstawową z nich jest sól. Chrzan, który nawiązuje do tych trudnych lat, jakie Izraelici przeżyli w Egipcie, będąc w niewoli. Świetnie by było, gdybyśmy wkładając te rzeczy do koszyczka i robiąc to najczęściej w gronie swojej rodziny, najbliższych, no właśnie też przypomnieli sobie o tym, powiedzieli dzieciom, dlaczego to robimy.